Dzień dobry Pani Grażyno, niezwykle miło widzieć Panią na ramówce Polsatu. Dlaczego zdecydowała się Pani przyjąć ofertę z Tańca z Gwiazdami? Co Panią skłoniło?
Wiek. Mam coraz mniej czasu. A taniec jest takim rodzajem terapii.
Czyli rozumiem, Taniec z Gwiazdami gdzieś będzie taką Pani terapią, a jakie ma Pani oczekiwania wobec Tańca z Gwiazdami? Idzie Pani tam po wygraną, czy po prostu jakieś prywatne kwestie chce Pani tam sobie załatwić?
Nie zastanawiałam się nad tym, ale bardzo miło jest spotykać się z młodymi ludźmi. Bardzo jest fajnie uczyć się tańca od profesjonalistów, bo tak naprawdę aktorzy, my nie umiemy tańczyć, my udajemy, że tańczymy, a tutaj jest prawdziwa szkoła i no, skorzystam z tego.
A co będzie dla Pani największym wyzwaniem, Pani zdaniem, w Tańcu z Gwiazdami?
Nie mam pojęcia. Zdrowie pewnie, żeby zatrzymać zdrowie w tych wszystkich bardzo trudnych tańcach, o ile będzie ich wiele, bo nie wiadomo, może skończymy na jednym.
Będzie Pani tańczyła z panem Janem Klimentem. To była Pani prośba, żeby pan Jan z Panią tańczył, czy jak to wyglądało?
Nie, dowiedziałam się, że będę z nim tańczyć od produkcji. No a Janka proszę zapytać.
To w takim razie zapytam, mam do Pani ostatnie pytanie. Co Pani sądzi o komentarzach takich smutnych ludzi, którzy mówią, że w pewnym wieku już nie wypada wywijać w telewizji? Jak Pani na to reaguje?
No niech nie wywijają, ich nikt o to nie poprosił.
Czy rozumiem, w żaden sposób Panią te komentarze nie ranią, nie uderzają w Panią?
Myślę, że zawsze byłam obojętna na komentarze.
W takim razie niech tak pozostanie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na parkiecie.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Mam nadzieję, że coś z tego fajnego wyniknie.
A ma Pani jakieś oczekiwania, do którego odcinka chciałaby Pani dojść?
Nie zastanawiałam się <laughs> nad tym naprawdę.
Oby był półfinał albo finał. Dziękuję bardzo.
Jak już to finał, prawda? No żeby to... <laughs> Wspaniałe są te tańce w finale, ponieważ tam jest wymyślona interpretacja i przekaz jakiejś walki, radości albo walki z Panem Bogiem. No. Tam są myśli i przemycane przepiękne historie, które są najpiękniejszym takim, bo oprócz techniki pokazuje się tam duszę. A to wszystko, taniec myślę, to jest w głowie taniec, to jest w wyobraźni naszej.
Do tego życzę. Dziękuję bardzo.